Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl, znajdujemy się na oficjalnym Media Dayu przed galą KSW 65, a ze mną debiutująca w organizacji Anita Bekus, witam serdecznie.
Witam.
W takim razie, no, jak rozmawialiśmy na armii, jak Kasia sobie rozmawiała na armii, to mówiłaś o styczniu. Kto i czym cię przekonał, że walka jest jednak w grudniu?
No, miała być, moja pierwsza walka miała być w styczniu, zgadza się. Aczkolwiek no, dostałam telefon, że jest możliwość wskoczenia i zawalczenia z Magdaleną, więc no, powiem tak, wykorzystuję szansę.
Czy prawdą jest to, że wskoczyłaś za Karolinę Wójcik do tego pojedynku?
To znaczy, no z tego co wiem, to tak to miało wyglądać, ale też nie wiem, na ile to było tam oficjalnie potwierdzone. No w każdym razie ktoś inny miał z nią walczyć.
Mhm. Słuchaj, no jak się patrzy na kursy, no to to, że bukmacherzy na tobie suchej nitki nie pozostawiają, to jest pewnie dobrze dla ciebie, dla twoich bliskich, jeżeli walkę wygrasz, no ale umówmy się, no ostatnio Eliza Kuczyńska 0-1, a teraz 11-3 Magda Sormowa po naprawdę mocnej walce z Eweliną Woźniak. Jaki ty masz na to pomysł? Czy w której uważasz płaszczyźnie jesteś w stanie jej zagrozić? Czy siłowo, czy kondycyjnie, czy parter, czy stójka, czy zapasy? Co nam pokaże Anita Bekus? No bo to, że to będzie największe wyzwanie w twojej karierze, no to nie ma ku temu żadnych wątpliwości.
Powiem tak, myślę, że mamy bardzo podobne style. I ona jest bardzo mocna fizycznie, ja też jestem mocna fizycznie. Na pewno jest wszechstronna, jest mocna, no, jest mocna w każdej płaszczyźnie. No kurczę, to jest dla mnie szansa. Ja ją po prostu wykorzystam. Trenerzy ułożyli plan, trenowaliśmy tam różne scenariusze pod nią. No i mam nadzieję, że któryś z nich wyjdzie. Więc no myślę, że gdybym nie była pewna, to też nie brałabym tej walki. Myślę, że będzie dobrze, <laughs> że w sobotę będzie dobrze.
No, bardzo szanuję, no bo to...
Ciężko mi jest tak naprawdę powiedzieć, w której płaszczyźnie mogę jej zagrozić. No ja muszę się z nią złapać, no muszę zobaczyć, to jest walka, tam się może wydarzyć wszystko, mówię. Koniec końców wychodzą tylko dwie osoby, nie, Magdalena nie jest żadną boginią, na pewno jest bardzo mocno doświadczoną zawodniczką, ale no jak walki pokazują, czasami nawet, mówię, największy underdog może zaskoczyć.
A powiedz w takim razie, czy to cię motywuje dodatkowo, albo nie, że motywuje, to dodatkowo ściąga presję, no bo umówmy się, że tutaj oczekiwania są względem Magdy Sormowej. Ludzie sobie zdają sprawę z tego, że ten pojedynek będzie dla ciebie ciężki. Jeżeli go nie wygrasz, to nikt się nie będzie od razu na ciebie pluł w internecie i hejtował, bo po prostu papier pokazuje to, co pokazuje.
Myślę, żeby się tak znaleźli tacy.
<laughs> No tak, no internet zawsze wie najlepiej. Powiedz, czy to jest jakaś motywacja i też ten stres, który odchodzi dzięki temu.
Jest na pewno ogromna motywacja. Ja nie czuję presji. No i tyle. Jest ogromna motywacja, bo jeżeli mi się uda, to będzie to super zwycięstwo, no mówię, z tak doświadczoną zawodniczką. To też mi pokaże, na jakim poziomie ja jestem.
Tak, no i to jest na pewno jedna z największych wartości dodanych. No i w końcu, nie wiem, ty wiesz najlepiej, nie wiem, z 6 walk, ile stoczyłaś w swojej kategorii wagowej, bo w końcu będziesz miała jedną z niewielu okazji.
Tak jest. Tak jest. No też, dokładnie właśnie też trzeba spojrzeć na to, że na przykład dałam dobrą, wyrównaną walkę z Izą, ale no nie oszukujmy się, Iza jednak była troszkę cięższa. A tutaj Magdalena będzie w mojej wadze, moich gabarytów, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No, ciężko jest powiedzieć, gdybać co będzie, bo zawodniczka jest bardzo mocna, więc no wszystko się okaże w sobotę.
Na to czekamy. W takim razie powiedz, no miała być walka w styczniu, jest walka w grudniu, no więc to skróciło definitywnie o miesiąc przygotowania, czyli o miesiąc skróciło, czyli ile one trwały?
Znaczy, ja powiem szczerze, że byłam w przygotowaniach już, ja po ostatniej walce, która odbyła się w czerwcu, moja walka, ja cały czas byłam na macie, trenowałam 2 razy dziennie, sparowałam cały czas, trzymałam też wagę, bo gdzieś tam we wrześniu miałam walczyć na Babilonie, ale tam też ta waleczka nie wyszła, we wrześniu chyba, no chyba we wrześniu. No nie wyszło, bo tam też przeciwniczka była z Białorusi, więc mówię, no nie doszło do niej, no ale ja cały czas pozostawałam w formie, bo gdzieś tam z tyłu głowy miałam, że może się pojawić jakaś okazja, żeby wskoczyć na miejsce, a że ja no mówię, no jestem osobą, która lubi trenować <laughs> i no byłam cały czas w tych przygotowaniach, więc myślę, że jestem w dobrej formie.
No, przyzwyczaja się do tych walk nie w swojej kategorii czy w catchweightach, no więc zapytam, jak idzie zbijanie wagi, czy nie ma najmniejszego problemu.
<laughs> Nie, właśnie ta waga ładnie zeszła, mimo że to 3,5 tygodnia było, no jeszcze tam mi zostało, zostanie mi pewnie kilogram do cięcia w wannie, no ale to jest już taki pikuś, więc...
W takim razie no, zapytam o tajemnicę Oktopusa, bo zaczyna się naprawdę wyrastać na jeden... No, jeżeli chodzi o sukcesy w tym roku, wiadomo, że to jeszcze za wcześnie, żeby to mówić. Natomiast najlepsze kluby od WCA przez Anko, Sarachion, BT Gym zaczynając, miał lepsze i gorsze chwile w tym roku. Natomiast u was jakby reasumując, jest naprawdę nieźle i tak naprawdę tych, no nie mogę sobie teraz na szybko, 5 porażek wymienię od ręki, zwycięstw od ręki, nie mogę sobie jednej porażki za bardzo nawet przypomnieć. Idzie naprawdę świetnie. W czym tkwi tajemnica? No jak mi powiesz, że w remoncie, no to w takim razie wszystkie kluby powinny zrobić remont.
<laughs> Nie no, myślę, że tajemnica tkwi tutaj przede wszystkim w trenerze. Jeżeli trener potrafi do ciebie podejść, traktuje cię też indywidualnie, nie tak jak każdego innego, nie każe ci robić Tego samego każdemu zawodnikowi. Naprawdę Dawid Popłowski jest bardzo dobrym trenerem, mówię, podchodzi do każdego indywidualnie. No i też ogólnie w teamie mamy mocny team, mamy z kim sparować, każdy siebie nawzajem motywuje, więc myślę, że nie to.
A, ja wiem, kto Krakus przegrał, a tak przegrywać to niektórzy chcieliby
No ale tak, ale Krakus też wziął walkę, nie wiem, chyba z dwutygodniowym wyprzedzeniem, tak mi się coś tak. No i on tam też miał kontuzję kolana, więc to no niestety wyszło jak wyszło.
A tej walki nikt chyba nie traktuje jego występu w kategoriach porażki, więc chciałem w takim razie zapytać o twoją koleżankę klubową Katarzynę Sadurę.
No właśnie.
Ja pamiętam, jak Kasia na Ladies Fight Night, jak kończyła karierę, albo zawieszała karierę, to tam była zmiana ze przeciwniczki na ostatnią chwilę, było chyba 66, 68, teraz jest 57.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biorąc pod uwagę to, że ty masz w małym palcu tłuszcze, węglowodany, białka i wszystko, czy ty jesteś odpowiedzialna za tą panią, za tą zmianę kategorii, zejście, bo jak ja usłyszałem o 5,7, pamiętając ją z 6,6, 6,8, jakichś catchweightów, chorych pomysłów, to byłem zaskoczony, no ale jak teraz już widzę, to już widzę, że faktycznie tego problemu nigdy z tym nie będzie.
Mhm. Mhm.
Czy ty w tym maczasz palce?
Nie, ja nie maczam, tam macza <laughs> Dawid Pepłowski palce. <laughs> Ale ja ją tylko namawiałam, żeby rzeczywiście, że te 5-7, że bez problemu zrobi, no i jak się okazuje robi, więc...
No dobrze, w takim razie...
<laughs> Ale nie potrzebuję mojej pomocy. <laughs>
Nie potrzebuję. W takim razie zapytam, przyszły rok, 12 gal, już od tej się zaczyna maraton, więc szansa jest bardzo często występować. W takim razie, no bez względu na ten wynik, co by się nie działo, weszłaś w pewnym sensie na zastępstwo, więc na pewno kontrakt też nie jest na jedną walkę. Czy to stwarza dla ciebie dodatkową opcję? Chciałabyś 3, 4 walki nawet rocznie toczyć, czy zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy?
Nie, jak najbardziej, jeżeli zdrowie, wszystko ze zdrówkiem będzie dobrze, nie będzie kontuzji, to ja bym chciała jak najczęściej.
No dobrze, w takim razie co? No, Gliwice czekają, arena czeka, naście tysięcy kibiców czeka, więc parę słów do nich, zaproś swoich fanów i naszych widzów na swój sobotni pojedynek.
No,
Otwierasz kartę główną, zdaje się.
tak, trzyma, tak, chyba tak.
Trzecia walka, to chyba tak sądzę.
No, w takim razie zapraszam wszystkich serdecznie w sobotę. Jestem przekonana, że będą duże emocje, będzie się działo. I tyle.
Tak jest, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję. Dzięki.